Hejka, cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj do naprawy mam płytę główną PlayStation cztery Slim wersja, a konkretniej mam tutaj wymienić port H D M I, który został wcześniej wepchnięty do środka. Konsola spadła w ten sposób. Tu są złącza, tu powinno być złącze H D M I, tu jest, e, LAN i tu jest ta wiązka tej, tej, ta firmowa, Sony to złącze firmowe. Kabel był podpięty pod płytę, pod konsolę i konsola się zsunęła i spadła na złącze H D M I, które wepchnęło całe gniazdo do środka. Na szczęście te piny są tutaj całe, ja już to gniazdo wylutowałem. Zamówiłem nowe gniazdo i cóż, i będziemy lutować to gniazdo. Prosta, szybka, fajna robótka. Te oczywiście gniazda od wersji slimowej różnią się od tych wersji, jeśli chodzi o, e, konsolę F A T, P S cztery F A T. To gniazdo pasuje prawdopodobnie do P S cztery Pro i właśnie tego tutaj Slima. Dobra. Stare gniazdo. Stare gniazdo zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, co tam się wydarzyło. Jest tutaj. Tak to wygląda. Ono jest wepchnięte, czyli tego paska czarnego tutaj nie powinno w ogóle tutaj być. Ono powinno być, och, tak zbudowane. I te piny wszystkie tutaj się powyginały i tak to się skończyło. Dobra, do roboty. Wymieniamy gniazdo. To miejsce, tak to miejsce wygląda pod mikroskopem. To miejsce osadzenia. Ja tutaj zdemontuję to opakowanie z tego nowego gniazda i przypasujemy sobie je po prostu. Zobaczymy, czy wejdzie, bo generalnie ja to wszystko oczyściłem, ale lepiej zobaczcie, tu w jednym otworze jest niby coś jeszcze, coś siedzi, w drugim, drugi, te dwa otwory niżej są niby dobrze oczyszczone, ale zawsze zanim się to tutaj posmaruje fluksem, lepiej dopasować. No, elegancko. Popatrzcie, jak to pięknie wygląda. A to tylko polutować. Dobra, pierw tutaj polutujemy te cztery piny z dwóch stron. Te mocowania tu, tu, tu i tu. A potem zajmiemy się tymi pinami, pinami sygnałowymi, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Oczywiście wcześniej zaaplikuję tutaj fluxa R M A siedem. Począteczek załapiemy sobie te cztery nogi gniazda. Pyk, pyk.
To jest taka prosta robota, tylko to trzeba mieć troszeczkę wprawy. Lutownica z grotem T dwanaście, rozgrzana na dwieście, dwieście, co ja gadam, trzysta trzydzieści stopni i jedziemy. Dobra. Mocowanie gniazda H D M I zostało polutowane. Zobaczcie. Wyczyściłem to. Te cztery nogi trzymają się konkretnie już. I musimy się zająć, zająć nasi, naszymi pinami sygnałowymi. Teraz H D M I trzeba będzie tutaj wszystkie piny polutować. Oczywiście zadam tutaj fluksa. To, co tu widzicie, to, to co się tutaj świeci, to jest alkohol. Ja tu musiałem wyszczotkować alkoholem. No dobra, zabieramy się do roboty, lutujemy piny sygnałowe. Ok, zadam tu fluksa. Płytę mam pod lekkim kątem, żebyście widzieli tutaj, co ja robię. Dobra, ale fajnie. Polutuję to dużym grotem, kopytkiem. Nie będę tego lutował jakimś małym maluchem. Grot ustawiłem na trzysta stopni. Takim grubym grotem sobie polutujemy. Zobaczcie, co on robi. Dlaczego takim grubym grotem? A bo dlatego, żeby się fajnie lutowało, bo taki grot fajnie energię przenosi, cieplną. Od prawej strony chyba pojedziemy. Bardzo tutaj dosyć mi to jest tak niewygodnie, ale postaram się to tak zrobić, żeby nie było tutaj zniszczeń. No i cóż, gniazdo zostało wlutowane. Tak to wygląda. Wyczyszczone. Tu macie ten układ do obsługi H D M I Panasonic. Mam nadzieję, że nie dostał. To się wszystko okaże dopiero po złożeniu konsoli. Dobra, będę składał konsolę teraz. I co? I zobaczymy, czy sprzęt działa. Mam nadzieję, że to zatrybi i będziemy mieli obraz na, mat- na matrycy albo na telewizorku.
Płyta powędruje z powrotem do konsoli, ale oczywiście zrobimy tutaj termikę. Termopady. Termopady te wyglądają dobrze, natomiast tutaj jednego termopada z jednego Drymosa mi gdzieś posiało, więc te termopady trzy tutaj od sekcji zasilania, czyli tych trzech Drymosów do zasilania procesora, wymienimy na nowe. To znaczy mam taki termopad, który trzeba dociąć o bardzo dobrych parametrach i uzupełnimy te termopady. Te stare ściągnę, pójdą sobie tutaj w niepamięć. Jeśli chodzi o termopady od układów pamięci karty grafiki, to te termopady zostaną. Płyta została oczyszczona. Dobra, to do roboty. Tak wygląda ten termopad. sześciowatowy termopad, także on spokojnie wystarczy tutaj do odprowadzenia ciepła z tych Drymosów. Wytniemy takie kwadraty, a damy większe, nie będziemy oszczędzać. Taki termopad jest osłonięty folią z dwóch stron, o tym należy pamiętać, te folie trzeba pościągać. Świeżutki termopadzik. I te termopady zaraz tutaj uzupełnię. Każdy punkt ma swoje miejsce. Chłodzenie to jest podstawa, tym bardziej, że w PlayStation cztery, w tym Slimie, bardzo posz-, poszli w stronę oszczędzania. Ten układ chłodzenia jest bardzo biedny, że tak powiem, mało wydajny moim zdaniem. To jest, z drugiej strony jest tylko radiator. Zobaczcie. Mamy tylko taki radiatorek. Żadnych ciepłowodów. Macie tu kawał blachy, która jest wyfrezowana jednostronnie. Nie jest to lustro, to jest chropowata powierzchnia. Nie wiem, kto na to wpadł. I reszta blachy ma służyć za radiator, tak? A jeśli chodzi o pamięci V RAM, to oczywiście to wszystko tutaj jest przyciśnięte i skręcone i na każdej pamięci jest jeden termopad. I to jest całe chłodzenie konsoli. Po prostu posz-, poszli w oszczędności. Dobra, ściągamy tą folię. Tutaj też. I zaraz płytkę zamontujemy. Oczywiście damy tu jeszcze pastę na rdzeń procesora. Termopady dosyć duże dałem, duże kawałki. Tu wielkość tego termopada, grubość to jest około jednego milimetra.
Trzeba to dokładnie obejrzeć, czy płyta elegancko tutaj dolega. Porty sobie siedzą równo. Dobra. Robimy montaż tej, tej tylnej części i oczywiście wpinamy wszystkie przewody i oraz fleksy. No i cóż, w zasadzie konsola już złożona. Zostaje nam tylko górna pokrywa naszej konsoli. Zainstalujemy dysk twardy. Oczywiście śrubeczka blokująca również będzie. Tutaj musiała trafić na swoje miejsce. Instalujemy dysk twardy, slot. Cyk. Blokujemy to oczywiście śrubą. Co tam jeszcze brakuje? Brakuje tutaj oczywiście zaślepki. Tą zaślepeczkę oczywiście sobie tutaj umieścimy na miejsce. Przesuwna. Wszystko tutaj dokładnie, elegancko pasuje. To akurat Sony jest dopracowane. Pozostaje nam ostatnia śruba i zaraz podłączymy konsolę przy, przez port H D M I do monitora.
Ok, kabel H D M I mam przygotowany. Podłączymy sobie kabel H D M I. Pasuje jak ulał. Zasilanko. I próbujemy konsolę włączyć. Jest piknięcie. Uwaga, zaraz zobaczymy na co tutaj na ekranie nam się pojawia.
Czekamy na ten magiczny obraz. Słyszeliście bip? Jeszcze raz. Czekamy, czekamy. Proszę bardzo, mamy logo P S cztery. Super. I proszę, proszę, zalogowałem się tutaj na konto. I cóż, jak widzicie, H D M I działa. Także nie jest to taka straszna robota. Jest to raczej prosta praca, tylko trzeba mieć do tego narzędzia, trochę chęci i umiejętności pewnego rodzaju, na powiedzmy średnio niskim poziomie. Cóż, robota została wykonana, gniazdo wymienione,
Konsola działa. I cóż mogę powiedzieć w podsumowaniu? Tutaj okazało się uszkodzone tylko gniazdo H D M I. Upadek mógł spowodować uszkodzenie nadruku na płycie głównej i byłaby wtedy mała rzeźnia, bo trzeba byłoby drutować i odbudowywać ścieżki na płycie głównej. Tutaj niestety, niestety, to dobrze, że to się nie wydarzyło. Wszystkie pady były na miejscu. Trzeba było zdemontować uszkodzone gniazdo i wlutować po prostu nowe. Oczyścić to. Przy okazji wyczyściłem konsolę, zrobiłem termikę i to na pewno na dobre wyszło temu, temu egzemplarzowi. Na pewno będzie, będzie tutaj klient zadowolony z tego, bo ona też konsola zyska na tym, że nie będzie się tak mocno grzała i nie będzie tak, nie będzie takiej głośnej pracy tego wentylatora, bo to czasami może człowieka naprawdę zdenerwować, jak konsola po jakiejś chwili, piętnastu do dwudziestu minutach zaczyna tam tym wentylatorem głośno pracować. To tyle ode mnie. Cześć, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hej!